Proszę Państwa, musimy przyzwyczajać się do coraz częstszych przemówień premiera Tuska, do jego kolejnych expose. W ogóle z tego powodu chyba ten francuski wyraz trzeba jakoś spolszczyć. Trzeba mówić ekspoza. Ta ekspoza, ekspoza Tuskoza, to taka jego specyficzna forma zagadywania wszelkich problemów. Ta umiejętność zagadywania trudnych problemów to jest jedyna szansa rządzącej koalicji, by odwlekać, by odwlec upadek tego rządu. Ma premier gadane i nie ma poczucia wstydu, kiedy kłamie. To jest bardzo duża sprawność, to nie każdy tak ma. Ekspozował właśnie niedawno w Sejmie o znalezionych przez siebie miliardach, które niezwłocznie, a więc tak gdzieś do roku 20 przeznaczy na wielkie drogowe inwestycje, na bezpieczeństwo energetyczne, na rozkwit młodych rodzin, modernizację kolei, terminal gazowy, żłobki, przedszkola itd. itp. Koniec z zaciskaniem pasa. Donek nam się rozpasał. Przez 5 lat zrobił milionową, nie tam milionową, bilionową, bo to było 1000 miliardów, zdaje się, to jest bilion, ja już się pogubiłem. Zrobili z tym Wickiem, ministrem finansów, z tym skrzeczącym Gargamelem, zrobili taką górę długu, piramidę długu publicznego. Taki Amber Gold, tylko w dużo większej skali. Piramida. No i teraz będzie z tej piramidy popuszczał, bo raptem znalazł jakieś wielkie miliardy. Już nie będziemy oszczędzać, tylko będziemy wydawać, proszę Państwa. Nieodżałowany mój kolega z kabaretu pod egidą, Maciek Rybiński, mówił w kabarecie przed 3 laty, nie tak dawno. Rząd Donalda Tuska znalazł ogromny skarb. Jest to skarb państwa. Dokładnie tak sobie żartował 3 lata temu, proszę Państwa. No i teraz ten skarb jest. Bank Gospodarstwa Krajowego ma zgromadzić resztki państwowej, czyli naszej wspólnej własności, jakieś tam drobiazgi, tam jakieś Orleny, Lotosy, PGNiG, KGHM i oddać to wszystko nowej firmie pod nazwą InwestycjePolskie. W ten sposób nasza własność, dotychczasowa nasza, zacznie być już nie naszą własnością, będzie spółką prawa handlowego, a więc własnością Światłej Rady Nadzorczej, akcjonariuszy, zarządów, oczywiście wyłącznie czy platformersów, no bo przecież nikt inny nie jest taki zdolny i mądry, żeby zasiadał w takiej radzie, proszę Państwa, i przechwycił takie wielkie przedsiębiorstwo, przedsięwzięcie. No może jestem nieco przewrażliwiony, ale w tym projekcie no jednak czuję się grubszy szwindel, przyznacie Państwo. Mówiąc trywialnie, kolejne złodziejstwo narodowego majątku, a delikatnie, jak się mówi, jest to kręcenie lodów.
Trzeba niemałego talentu, by wynędzniałemu społeczeństwu, oszukiwanemu przez 5 lat tych rządów, przedstawić kolejną kradzież ostatnich sreber rodowych jako śmiały eksperyment inwestycyjno-cywilizacyjny. Otóż pan premier taki talent właśnie ma. Dlatego oświadczył, że rusza w wielką trasę po Polsce, by głosić swoje Tuskoze ekspoze, wszędzie zajrzy, odwiedzi wszystkich. Zaczął od Lisa i od Olejnik. A następnie wszyscy to będą pewnie Paradowska, Wojewódzki, Żakowski, Gugała, Durczok. W tym gronie obcowanie z mężem opatrznościowym Platformy Tuskiem wzbudza niezmiennie zachwyt. Ci ludzie nikogo lepszego nie widzieli w życiu. Sam Tusek też zresztą nie widział. Oto jego słowa. Dokładnie cytuję. Jakbym widział kogoś, kto w mojej ocenie robiłby to lepiej, to bym nie czekał na moment, kiedy muszę odejść, tylko bym mu to przekazał. Mam wiarę w swoje siły i w swoje możliwości. Nie jestem geniuszem, ale uważam, że jestem dobrym premierem, który na razie nie doczekał się realnej konkurencji. <laughs> Koniec cytatu. Proszę Państwa. Chyba wie, co mówi. Rosyjskie serwery liczące wyniki polskich wyborów żadnej konkurencji nie przewidują. Jeden geniusz na Polskę im wystarczy. Dziękuję Państwu.